Cześć, jakoś głupio wychodzi, że nagrywam to co drugi wyścig. No ale taka sytuacja jest, jaka jest. Może mi się uda kiedyś to regularnie nagrać. Ostatnio chciałem nagrać z Australii plus z brytyjskich mistrzostw w kartingu halowym. Po czym się nie mogłem doczekać na pełne wyniki z Wielkiej Brytanii, a potem się zaczął tydzień pracy i było tyle, że już nie nagrałem. No ale dobra, koniec tłumaczenia. Tym razem Formuła 1 zawitała do Włoch na tor pod Imolą, Autodromo Enzo Dino Ferrari. I cóż, od początku było mówione, że tor stary, ciasny, nie da się wyprzedzać i tak dalej. No a cóż, dobra, zanim to tak. Podobno lepiej jest, jak się coś rusza na ekranie, jak gadam. Takie dostałem głosy. To robimy raz, dwa, trzy, stryk. I popatrzcie sobie, jak <laughs> chwilę przed nagrywaniem tego odpaliłem sobie Imolę z jakimś tam bolidem Ferrari. To jest F1 H70, nie wiem, ja się gubię w tych nazwach Ferrari. Po prostu najnowszy jaki był w AC. Nie patrzcie na to, jak jeżdżę, bo pierwszy raz jeździłem tym autem na tym torze, także po prostu się przejechałem. No ale dobra, wracamy do wyścigu. Pierwsza rzecz, weekend nam się rozszerzył do 3 dni. Znaczy, przepraszam, zawsze trwa 3 dni, ale ten istotny trwa zwykle 2 dni, bo jest sobota kwalifikacje, niedziela wyścig, a tym razem znowu mieliśmy sprint, czyli już trzeba było dezorganizować sobie tydzień od piątku. Co gorsza, każda sesja ta z tych ważnych o innej godzinie. Kwalifikacje oglądałem tylko Q1 na żywo, bo potem jechałem na zawody do Tarnowa, więc Q2 i Q3, a właściwie to całość jeszcze raz obejrzałem o pierwszej w nocy, jak wróciłem z Tarnowa. No co, kwale jak kwale, no nic się za bardzo nie działo, jeśli chodzi o czasy. Było parę czerwonych flag. Tu się działo, tak? Były wypadki. No, ktoś mi tam chodzi za drzwiami, mam nadzieję, że nie słychać. Były wypadki, dużo czerwonych flag i tak dalej, ale wydaje mi się, że ogólnie wszystko w miarę standardowo, no poza Sainzem, który się rozbił. No. A w ogóle mam jakąś taką dziwną myśl, Jak sięgnę pamięcią, to zawsze jak... Znaczy nie zawsze, to znowu będzie krzywdzące, ale często jest tak, że jak ktoś przedłuży kontrakt, to następny wyścig ma bardzo słaby. I wali tak głupie błędy, że aż szkoda gadać. No, miejmy nadzieję, że w Miami, tak? W Miami będzie następny wyścig, no, że Sainz się ogarnie. No i co, kwale jak kwale. Potem w sobotę wyścig sprinterski, też oczywiście się spóźniłem. Więc i dobrze, że na playerze sobie mogę cofnąć. Ja oglądałem od początku, ale no z opóźnieniem 10 okrążeń. Ogólnie co? Co się tam działo, no. Nasz Chińczyk trochę skiepścił, wypadł i tak dalej. Walki troszeczkę było między Leclerciem i Verstappenem. Magnussen ładnie w kwalach, o tu zapomniałem, Magnussen ładnie w kwalach pojechał. W sprincie troszkę gorzej, ale o długo się ładnie trzymał. No i można powiedzieć tyle. No, jedyna sensacja, nie sensacja, no Hamilton w kwalu był bodajże 14 i dojechał 14 w sprincie, więc coś mu wybitnie nie leży. No, mi się wydaje, że to nie jest kwestia auta aż tak bardzo, bo Russell robi co robi, a u Hamiltona jest coś, mówiąc bardzo w uproszczony sposób, żeby nikt się tu nie obraził, ale Hamilton ma coś z głową w tym momencie, po prostu. Nie jest sobie w stanie poradzić z tym. Nie wiem, czy to jest kwestia dominacji tak długiej i że nie musiał walczyć, chociaż czasem pokazuje, że umie zawalczyć, no pokazywał to. Ale tu nie wiem, może druga sprawa, może się boi zaryzykować albo coś, bo w wyścigu też to samo było. Że nie, jakoś tak mu to wyprzedzanie nie idzie w środku stawki, jeśli nie ma najlepszego bolidu. Nie umie walczyć tak jakby na równych zasadach. No i dobra, przechodzimy do wyścigu. Deszczyk. Deszczyk na Imoli. Wszyscy mówią, albo będzie nudno, albo będą kraksy. No ja tam zażartowałem na Twitterze, że fajnie będzie, jak dojedzie maksymalnie 6 kierowców. Oczywiście to był całkowicie żart, bo to jest w dzisiejszych czasach jest to wręcz nierealne, żeby tak mała ilość kierowców dojechała do mety. Chyba że na samym starcie by się jakiś karambol wydarzył, no ale to też raczej nie. No i co? W sobotę słabo wystartował Leclerc.
A tym razem słabo... Nie, co ja mówię. Widzicie? Znowu nie zrobiłem notatek, bo wszystko tak na szybko. Na szybko, na szybko. Kurde, kto miał problem ze startem wczoraj? No nie pamiętam. Dziś miał problemy ze startem Leclerc. Stracił dużo pozycji, znaczy dużo. Dwie? Chyba dwie. Russell bardzo dobrze wystartował za to. Tu trzeba mu oddać, że jak zazwyczaj starty, walkę na pierwszym okrążeniu miał słabą, tak dzisiaj bardzo dobrze ogarniał. W ogóle od początku tego sezonu jest dużo lepszy niż się wydawał Williamsie pod tym względem. I tu trzeba mu przyznać i trzeba go obserwować, bo chłopak umie jeździć. Cóż, no. Potem na Tamburello, to no, na Tamburello było. Sainz się spotkał z Ricciardo. Niby takie pół na pół, ale ja bym stawiał na Ricciardo, jeśli chodzi o winę. Bo to właściwie po jego błędzie, bo tam podskoczył na tarce i auto mu odjechało. I no, ja się tu nie będę ukrywał i kto mnie śledzi na Twitterze, to wie, że ja za Ricciardo nie przepadam. A dziś sobie nagrabił u mnie nie tyle samym zdarzeniem, bo te auta, jak już nieraz mówiłem, one są trudne w prowadzeniu, zwłaszcza na deszczu, na nierównościach, no taki jest efekt przy wyciąganiu docisku z podłogi, że jakaś tam nierówność, coś i już nam leci cały docisk praktycznie. No, to nie tyle tym samym zdarzeniem, co komentarzem, że to niby Sainz w niego wjechał. No to tak trochę słabo, słabo brzmiało, no ale niech mu będzie. Dalej mamy, co tam mamy? Gasly z Chińczykiem. Przepraszam, że ja mówię tak Chińczyk, Chińczyk, ale ciężko mi wypowiadać to jego imię i nazwisko, więc... A też różne wersje wymowy słyszałem, więc nie będę się tu silił jakoś bardzo, więc jak mówię Chińczyk, to to nie jest kwestia obrażania czy coś. Po prostu narodowość jak narodowość, łatwiej mi tak mówić. No, Gasly się spotkał z Chińczykiem z Alfy i raczej po mojemu to jest wina kierowcy Alfy. Patrząc na obecne przepisy i tak powiedzmy taką manierę wyścigową, bo obaj mieli miejsce. Gasly miał miejsce po wewnętrznej, Chińczyk miał po zewnętrznej i się tak spotkali właściwie na środku toru. No co no. Zdarza się, no, ale bardziej tu Bym się skłaniał do kierowcy Alfy, że jego wina. No i z takich, no tam jeszcze Alonso miał jakąś kraksę, no szkoda właśnie tu, zacząłem się chwilę przy Alonso. Schumacher w niego wjechał tyłem, tylnym kołem, w bok, w osłonę chłodnicy i powiem wam tak, tam się nie wydawało, żeby auto było uszkodzone mechanicznie, w sensie, nie wiem, pognieciona chłodnica, jakieś węże odpadły czy coś, nie. Tam było wszystko sprawne. Po czasie mu tylko odpadła osłona, która była pęknięta. I troszkę mnie smuci w dzisiejszych wyścigach, w dzisiejszej Formule 1, że z takim uszkodzeniem już zjeżdżają do boksu koniec wyścigu. Ja bym chciał, żeby takie auta dalej jechały. Bo mechanicznie to auto jest dalej sprawne. Ma trochę gorszą aerodynamikę, wiadomo i tak dalej. Ale niechże to jeździ dalej. Ewentualnie ja wiem, że takie kraksy, takie stłuczki, takie awarie się zdarzają rzadko, ale mieć tą osłonę chłodnicy tak zrobioną, żeby można było wymienić jak spoiler. Oglądaliście filmy Porsche kontra Ferrari, czy tam Le Mans, jak zwał, tak zwał, no są dwie różne nazwy. Tam do Forda GT 40, dobrze mówię? Tak, Ford GT 40, specjalnie zaprojektowali hamulce piaste, zawieszenie, żeby można było cały zestaw komponentów wymienić, żeby było szybciej niż na przykład by wymieniali samą tarczę z klockami. Więc jeśli coś takiego się dało zrobić 50 lat temu, już nawet 60, tak? No, już 60 praktycznie, to do jasnej cholery nie można tego zrobić z kawałkiem włókna węglowego, żeby to było na jakieś klipsy, raz, dwa ściągasz, zakładasz nowe. Przecież to jest chwila dla projektanta w dzisiejszych czasach. No. Ale dobra, wracamy do wyścigu samego w sobie. Póki było mokro, póki nie było DRS-u, mi się ten wyścig zarąbiście podobał. Była jazda jeden za drugim, było ściganie, były próby wyprzedzania, jasne, samych wyprzedzań jako takich było mało, ale ludzie zrozumcie, nie o to chodzi, żeby się wymijać jak w kolarstwie w peletonie. To nie jest ten typ wyścigu. Jak chcecie sobie oglądać wyprzedzanie co chwilę, to sobie włączycie NASCAR, IndyCar, nie wiem, jakieś pucharówki. Gdzieś, gdzie konstrukcja aut jest inna, zasady wyścigów są inne. W Formule 1 zawsze trzeba było przygotować manewr, przeprowadzić, dokończyć i jeszcze odjechać, żeby się udało. A nie, że będziemy się wymijać, bo to jest, to nawet już, to nie jest śmieszne, to już jest żenujące.
I póki nie było DRS-u, były ataki w różnych miejscach i tak dalej. Trochę było pociągów oczywiście. Następnie tor zaczął przesychać. Zrobiła nam się sucha nitka, no nie, na linii przejazdu. Ludzie zaczęli zjeżdżać po opony na suchą nawierzchnię, głównie na mediumy. Softów chyba nikt nie ubrał, nawet jak ktoś zjeżdżał pod koniec, więc tu już widać, że jest dobór opon przez Pirelli był nie za dobry. O jedną twardość chyba za wysoko. Ale dobra, ja nie jestem techniczny, zwłaszcza jeśli chodzi o opony, to tu się nie będę wymądrzał. I tak, i udostępnili DRS. Dyrekcja wyścigu zezwoliła na używanie DRS-u, no i co? I nic się nie zmieniło. A wiecie dlaczego? Bo stawka była zbita. Były 2 czy 3 grupy po kilka aut i wszyscy jechali w DRS-ie. I nie było prób wyprzedzania, bo ciężko jest zrobić, tak <laughs> można powiedzieć, jakiś manewr na włączonym DRS-ie, bo masz dużo mniejszą przyczepność z tyłu. Więc jest strach. Dodatkowo przez to, tu była jedna strefa tylko, no od Variante Bassa bodajże. No, przez całą starą, prostą startową do Tamburello, do szykany na dawnym Tamburello. I wszyscy się uparli, że chcą tylko tam wyprzedzać. Póki nie było DRS-u, widziałem próby w różnych miejscach na torze. A po zezwoleniu na DRS wszyscy się usrali na Tamburello. I wszyscy jak jeden w sznurku jadą, mijają prostą startową linię start meta, pstryk, guziczek, 6 aut na DRS-ie, żaden żadnego nie wyprzedził i tak okrążenie w okrążenie. Ten system zabija ściganie, ja zdania nie zmienię. Bo albo jest mijanie, jakby, nie wiem, auto rower mijało wręcz czasem, a jak jest możliwość na walkę, to znowu się robią podciągi DRS-owe i też nikt nikogo nie wyprzedza. No to jest głupota, no. No już nie wspomnę o tym, że Hamilton w ogóle pojechał jak... No bardzo słabo, no. Dojechał 14, po karze dla Ocona 5-sekundowej karze. Za co on tą karę dostał? A nie, widzicie, nie pamiętam. Komentowałem to na Twitterze, nie pamiętam, za co ta kara była już. No nieważne, dostał 5 sekund, Hamilton skończył na 13. Przy czwartym miejscu Russella jest to bardzo słaby wynik.
Ja bym chciał, żeby Mercedes był trochę wyżej. Znaczy Mercedes. Powiem tak, Mercedes wcale nie jest taki zły. Russell jeździ troszkę nad stan. Robi coś takiego, jak dawniej robił Alonso, że gdzieś tam wyciska z tego auta tak kilka procent ponad normę i dzięki temu minimalizuje straty, a znowu Hamilton jeździ poniżej możliwości tego auta. A już te teksty Toto Wolffa, co były dzisiaj po wyścigu, że on przeprasza Hamiltona, że coś tam, coś tam, to po pierwsze to jest niesmaczne, głupie, a na dodatek to jest, jakby to powiedzieć, no, strzał w pysk dla Russella, bo chłopak robi bardzo dobrą robotę, a to wszyscy się nad biednym Hamiltonkiem spuszczają, znaczy wszyscy, no Toto Wolff i to w oficjalnym przekazie medialnym, no. Może nie tak oficjalnym, bo to na radiu do Hamiltona powiedział, no ale wiadomo, że takie teksty to lecą w eter, no. Biednie, coraz mniej mi się Toto Wolff podoba. Chętnie bym się go <laughs> pozbył z tych wyścigów, bo może na co dzień jest fajnym człowiekiem i tak dalej, ale to, co się w nim budzi na torze podczas wyścigów, ten taki gen polityka, manipulatora, to jest bardzo... Ja wiem, że w F1 zawsze była polityka, ale wydaje mi się, że w pewnym momencie to już przegła się pałka, no. Kto tam jeszcze dobrze pojechał? Bottas dobrze pojechał. Prawie by wziął Russella, tylko że Alfa mu spieprzyła pit stop. 11 sekund, no bardzo słabo. Bo sam wyścig Bottasa bardzo dobry. Chłop odżył po tym wszystkim. Genialnie, genialnie jeździ, można powiedzieć. Leclerc miał dobre drugie miejsce, to mu się zachciało cisnąć i na wariantę Tossa? Kurczę, nie pamiętam tych nazw Imoli. No na drugiej szykanie. Trzeciej, przepraszam. Tossa to jest nawrót, przepraszam was bardzo. Na trzeciej szykanie za Aqua Minerali. Za bardzo chciał wyprostować, najechał na tarki i to, co mówiłem na początku. Woda plus wyboje, to te auta nie jeżdżą. W ogóle się nie trzymają, więc go obróciło. Ale i tak wyratował tam 9. miejsce, 2 punkty, to jako tako było. No.
Gasly bardzo dobrze pojechał. Tsunoda o dziwo nie rozbił się podczas walki ze Strollem. Magnussen coś tam próbował, ale na początku, ale stracił strasznie tempo potem. Troszkę szkoda Haasów. Troszkę szkoda. No Schumacher znowu tam, z tego co pamiętam, nic nie zwojował. Vettel pojechał dobry wyścig. Wreszcie Aston ma punkty i to podwójne, bo oba auta punktowały. Tu się od razu odezwały głosy, że Vettel wcale się nie skończył i w ogóle hejt na ludzi, którzy mówili, żeby skończył karierę. No. Oby dobrze jeździł. No. Jest w wieku Hamiltona. No, według mnie on jest trochę, trochę, trochę bardzo słabszy niż Hamilton. I to już nie jest jego czas. No. Wiek to tylko liczba. Jeden się szybciej w cudzysłowie kończy, drugi później. I wydaje mi się, że Vettel mimo takich pojedynczych przebłysków to jeszcze nie jest to. No. Dobrze, Leclerc omówiony, Vettel, Stroll, Magnussen, Lando Norris, podium McLarenem, który podobno nie jedzie. Jakieś tam drobne poprawki wprowadzali, a widać Norris umie wyciągać. Tak samo jak Russell, no to jest to samo pokolenie kierowców, oni są lepiej ukształtowani od nawet choćby od Verstappena i tak dalej, no. Więc zobaczymy, jak się McLaren jako całość będzie wspinał do góry. Jak Norris, jak Ricciardo, chociaż ja Ricciardo nie wierzę, nie wróżę sukcesów, bo on zawsze ma z czymś problem, zawsze, zawsze, zawsze. Odkąd przeszedł z Red Bulla do, co tam było, Renault było, teraz McLaren, rok w rok były jakieś problemy. Zawsze. No. To chyba na tyle dzisiaj. Pomarudziłem chyba na wszystko, na co mogłem. Mam nadzieję, że Imola jak najdłużej zostanie w kalendarzu. Mam nadzieję, że DRS zostanie w końcu zlikwidowany, bo on psuje ściganie. No i co? Mam nadzieję, że wyścig się podobał. I do zobaczenia po Miami, jeśli chodzi o Formułę 1, a tak to jeszcze będzie... A właśnie, jeszcze jeśli chodzi o Formułę 1. Jakby ktoś miał dostęp do toru Miami na rFactora 2 lub Assetto Corsa, to zapraszam do kontaktu, bo pytałem na Twitterze, nikt nie ogarnął, nie miał.
Kolegi tak prywatnie pytałem jednego, to mi znalazł, ale w jakichś chorych cenach, więc nie będę płacił ponad 100 zł za jeden tor. Ja wiem, ja jestem ze starszego pokolenia, wtedy to inaczej działało, teraz się za wszystko płaci i z jednej strony dobrze, a z drugiej strony no wiadomo, nie każdego stać, żeby tyle dawać za tory. Mnie na przykład nie stać obecnie, więc nie wiem, 10, 20, 30 zł za tor mogę dać, ale 100, 150 no to raczej nie. Nieważne. No. To jakby ktoś miał, to zapraszam do kontaktu. Podzielcie się jakimiś swoimi opiniami w komentarzach na temat wyścigu. Może ja coś świruję. No, ja wiem, że świruję, bo też mi się nie podobają te grafiki. Jak jest onboard i auto przed jedzie, no to jest ten prostokącik, tak jak w grze, nad jest nazwisko, prędkość. Ludzie się tym zachwycają. Dla mnie to jest bzdura, kompletnie niepotrzebna. Bo ja chcę widzieć auto bez żadnych grafik, bez żadnych tak zwanych przeszkadzajek. Chcę widzieć, jak to auto się zachowuje, jak ono jedzie i tak dalej. A to, że mi podadzą prędkość, no kurde, no wiem mniej więcej, jak tor wygląda, znam osiągi bolidów Formuły 1, więc się domyślam plus minus, z jaką prędkością on tam jedzie, no. Więc no, jak ktoś lubi takie displaye z gier, display, nie wiem, czy to tak, nie tak się mówi, no nieważne. To proszę bardzo, ale kurde, chciałbym mieć możliwość wyłączenia tego czasem. No, jeśli to tak, podsumowując jeszcze raz. Jeśli chodzi o F1, to do zobaczenia po Miami, a raczej do usłyszenia. A tak to jeszcze są dwa eventy do ogarnięcia, bo byłem na zawodach w Skawinie, w Tarnowie. Kto mnie tam gdzieś śledzi na jakichś mediach, to wie, co mniej więcej zaszło na nich, ale zrobimy filmiki, omówimy, także mam prawdopodobnie zapas filmów będzie do Miami aż. Zobaczymy, może coś jeszcze wleci pomiędzy. Bo wiecie, też nie chcę tak spamować tymi filmami jak z memoriału, że wszystko w jeden dzień. Właściwie, no ale przy memoriałach to jest inna rzecz. Przy takich eventach, jak się nagrywa coś z zewnątrz, bo ludzi to interesuje w dany dzień. Najlepiej jakbym to prowadził transmisję na żywo, bez cięcia, bez niczego, po prostu tak puścił. Bo największy odzew na filmikach był w pierwszy dzień. A potem, gdzie z logicznego punktu widzenia będzie więcej filmów, bo ludzie zjadą do domów, ogarną to, potną, skleją cokolwiek i wrzucą, to już Zainteresowanie było jakieś 30% tego, co w niedzielę, więc szukając takich rzeczy, to miejcie to na uwadze i poczekajcie ten dzień, dwa czasem, zwłaszcza jak impreza jest od rana do wieczora i to jeszcze przez kilka dni. Bo taki nagrywający też musi zjeść, wyspać się i tak dalej, no. To tyle. Dzięki i cześć. A, no i jeszcze łapka w górę, subskrypcja i tak dalej. Poprosiłbym. Dzięki bardzo.